Dzień dobry, witajcie po przerwie. Znaczy, ty przerwy nie zobaczyłeś, bo wideo u mnie były na bieżąco cały czas. Ostatnie dwa tygodnie dochodziłem do siebie po operacji przegrody nosowej, o tej tutaj nosowej. Ty prawdopodobnie nie zauważysz, że u mnie coś jest nie tak tutaj z nosem, ale jeszcze jest taki przytkany, jest obrzęk, pewnie około tygodnia zajmie, żeby tam wszystko się ładnie poukładało. I ostatnie dwa tygodnie w ogóle nie nagrywałem wideo, czyli to wideo, które do tej pory oglądałeś na kanale przez dwa tygodnie ostatnie, to było wideo nagrane wcześniej przeze mnie albo przez moich przyjaciół, znajomych, partnerów biznesowych, żonę, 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 żonę. I w ten sposób przygotowałem się do tej dwutygodniowej nieobecności. Jeżeli w tym wideo będziesz mnie oglądał zaraz i pójdzie mi z nosa jakiś potok, krwotok, no to ostrzegałem. O czym będzie to wideo? To wideo będzie o, o zdrowiu. Ale nie takim zdrowiu, gdzie się za nie bierzesz, jak chorujesz, tylko takim zdrowiu zapobiegawczym. Czyli moja operacja była zrobiona nie dlatego, że dzisiaj musiałem pójść na operację, bo jak nie, to bym się udusił, ale chciałem długoterminowo poprawić jakość mojego życia przez to, w jaki sposób oddycham, jak śpię, w jaki sposób moje otoczenie, czyli moje dziewczyny ze mną wytrzymują albo nie wytrzymują w nocy, na przykład przez jakieś e, chrapania albo dziwne oddechy nocne powodowane tym, że obrzęk nosa czy ta wąska przegroda, krzywiona przegroda powoduje, że w inny sposób w ogóle cały mój nos pracuje. Sobie tak myślę, że to nie jest takie normalne, żeby, żeby iść na operację w momencie, gdy no tak naprawdę no nie musisz tego robić. No bo dzisiaj normalnie funkcjonuję, normalnie oddycham, jest wszystko okej. I zadałem sobie pytanie, jak to się stało, że zrobienie tej operacji zajęło mi trzydzieści cztery lata i dlaczego tak zwlekałem, a z drugiej strony czemu ją zrobiłem? Jeszcze raz powtórzę. Dbałość o siebie długoterminowo, czyli ja chcę podnosić jakość mojego życia na każdym obszarze i zdrowie jest tego bardzo ważną częścią. Nie tak ważną na przykład jak dla mojej żony, bo u niej zdrowie jest w wartościach znacznie wyżej, ale przez to, że Kamila mnie edukuje i dba o mnie i tłumaczy mi, i pokazuje to, czego ja nie widzę, to zacząłem przykładać większą uwagę do mojego zdrowia. Stąd mówiłem wam o crossfitach, Mówię wam o tym, żeby dbać o zęby. Zrobiłem sobie teraz tą przegrodę nosową, żeby być jeszcze bardziej efektywnym. Nie, po prostu żeby żyć w lepszej jakości i dłużej. I ja zawsze miałem problemy z uszami, z nosem. I po raz pierwszy trafiłem na lekarza, który powiedział, kiedy umawiamy się na operację. Nie, że ma pan krzywą przegrodę. No i, no, no i co? To nic mi w głowie nie zmienia. Ten lekarz wziął endoskop, władował mi w nos, kazał patrzeć na monitor i zobaczyłem dokładnie to, co ktoś mi próbował kiedyś opisać, on mi pokazał. Więc znowu, jak znalazłem partnera w postaci lekarza, który wie, co robi, umie mi sprzedać ten zabieg, dokładnie pokazując na własne, moje własne te dwa oczy, co tam należy zrobić, no to od tej diagnozy do operacji minęło u mnie niecałe dwa tygodnie. Mogło nawet tydzień, ale miałem jakieś aktywności zaplanowane wtedy. Nie? I tak samo sobie myślę o moich zębach, o tym, jak wyglądam, o tym, jak dbam o siebie, od nie wiem, fryzury, ubrań, ale skupiając się głównie na zdrowiu, że tyle lat zajmuje mi dochodzenie do tego, że o to należy dbać. Czyli pytanie, jak by wyglądało moje życie, gdybym tą operację sobie zrobił w wieku dwudziestu lat? Jak by wyglądało moje życie, gdybym zaczął o siebie autentycznie dbać w wieku dwudziestu lat, a nie dwudziestu dziewięciu, trzydziestu, trzydziestu dwóch. O? I jak patrzę na siebie dzisiaj, lat temu pięć, dziesięć czy dwadzieścia, no to jestem kompletnie inną osobą. Wiadomo, jest rozwój, a zadaję sobie, zadaję sobie pytanie, jak to jest w ogóle możliwe, że kiedyś tak słabo o siebie dbałem, tak słabo o sobie myślałem i z tak słabymi ludźmi się zadawałem wtedy. Znaczy, oni byli odwzorowaniem mnie, więc nie było tak, że byłem w niewłaściwym miejscu, byłem właśnie we właściwym miejscu z właściwymi ludźmi, którzy byli moją reprezentacją. Nie? No i znowu, co ja mogę dzisiaj zrobić, aby wejść na kolejny poziom dbałości o siebie? Bo bardzo mocno wierzę w to, że dbanie o siebie w pierwszej kolejności pozwala dbać o swoją rodzinę, najbliższych jeszcze lepiej. I teraz ostatnie dwa tygodnie rozmyślałem sobie na temat tego, co robię, bo nie byłem w stanie nic robić oprócz spania, oglądania jakichś Netflixów i, i znowu spania. I wyszło mi, że ja nie chcę być konsumentem treści, tylko chcę być twórcą. Znaczy, mogę być konsumentem treści, jeżeli również jestem twórcą, czyli ja nie chcę oglądać Netflixa, ale myślę, co mam zrobić i czy chcę, żeby mój program się znalazł na Netflixie.
Nie? Albo oglądając materiał, patrzę, jak oni napisali historię, z czego się ona składa, jakie są elementy, które powodują, że przykuwa to moją uwagę. Od poziomu opisu, miniaturki, pierwszych minut danego materiału wideo i tak dalej, i tak dalej. I za każdym razem wychodzi o to, że wychodzi na to, że ja działam w inny sposób, jakby inaczej, nie? I te moje, to, to moje wideo jest takim, taką próbą skanalizowania wam tych moich przemyśleń. Zapytałem wczoraj na Instagramie, co by było, jakby w ogóle mnie zabrakło i bym zabrakło, gdybym przestał tu tworzyć treści do internetów. I odpowiedzi są fascynujące. Czyli znowu, co gdyby zadbanie o siebie bardziej objawiało się tym, że bardziej egoistycznie patrzę na to, co robię i na przykład ograniczam dostęp do siebie w postaci paywalla, czyli płatności. Czyli dalej tworzę wideo, ale dzisiaj wprowadzam opłatę jak Netflix. Nie wiem, pięćdziesiąt, sto złotych miesięcznie jest dostęp do materiałów Osmana, czyli tworzę takiego własnego Netflixa, aby lepiej o siebie zadbać. To jest pytanie, czy bym o siebie lepiej zadbał, czy ograniczyłbym dostęp do siebie i przez to zabrałbym wam szansę rozwoju, mi szansę rozwoju i wszyscy by tracili. Zastanawiałem się, jak to jest, że ludzie o siebie nie dbają poprzez otyłość, gdzie każdy lekarz wam powie, że jeśli masz nadwagę, to musisz ją rzucić, bo prawdopodobnie ona ma ogromny wpływ na twoje samopoczucie. I znowu, czemu ja przez lata nie, się, nie dbałem o siebie, jadłem syf? Nie zadbałem o to wcześniej. Czyli znowu, przekazem tego wideo powinno być: zacznij dbać o siebie wcześniej. Zresztą mówię do siebie, bo obszarów rozwoju jest sto milionów. Po drodze się zmieniałem, eliminując jakieś takie małe rzeczy. Miałem na przykład jakąś taką krostkę tutaj przez dwadzieścia pięć sześć lat. Usunięcie jej zajęło minutę i kosztowało sto pięćdziesiąt dwieście złotych. I dalej. Dbałość o siebie jako przedsiębiorca to również komfort, luksus, a może powinność, może wręcz powinność, że jak potrzebujesz operacji, to po prostu idziesz i ją robisz, a nie czekasz dziewięć osiem miesięcy. Czyli ja robiąc operację prywatnie, czyli płacąc lekarzowi za zabieg, zrealizowałem go w ciągu dwóch tygodni od diagnozy do operacji. Minęło już dwa tygodnie mojej rekonwalescencji, czyli już od miesiąca dzieje się coś, że wydarzyło się, już jestem inny na poziomie tego, w jaki sposób będę zaraz oddychał.
I ktoś zapytał mnie, ale czemu płaciłeś tyle kasy i nie zrobiłeś tego na fundusz? Bo, bo bym musiał czekać rok. No ale co tam rok, już czekałeś tam trzydzieści kilka lat. Właśnie dlatego, że czekałem tak długo, nie mam czasu na to, żeby czekać jeszcze dłużej na dbanie o siebie. I musiałem też zrobić komplet badań przed operacją. Jak pomyślałem sobie o staniu w kolejkach i że muszę pójść do lekarza po skierowanie, stać w kolejkach i później pójść po odbiór badań, to wyszło mi, że wolę zapłacić sto pięćdziesiąt złotych, zrobić wszystko pięć minut, dostać wyniki na maila, czy tam na jakiś online'owy portal i już, zrobione. That's it. Nie myślę o tym. Więc też dużo rozmyślałem o takich pozornych oszczędnościach. Czyli pozorną oszczędnością jest stanie w kolejce, pozorną oszczędnością jest leczenie się na N F Z, pozorną oszczędnością jest słaby sprzęt. Czyli to, że mogłem komputera w ogóle nie otwierać, bo oglądałem materiały na iPadzie, to, że mogę teraz to wideo nagrywać tym razem iPhone'em, słuchawkami jako eksperyment, to też jest dla mnie istotny komfort, poprawa tej jakości e, działania. Nie? Czyli, czyli co robić, aby móc lepiej dbać o siebie. I też chciałbym Cię na koniec poprosić, żebyś w komentarzu napisał, jakie są Twoje rekomendacje dla mnie i dla siebie. Czy nie, że Osman radzę Ci, tylko podziel się ze mną swoimi radami, które wdrożyłeś, praktykami, które wdrożyłeś na to, aby Twoje życie stało się lepsze i że ono już się stało lepsze. Co wyeliminowałeś, co, co dodałeś, co usunąłeś, co, co, co podmieniłeś na inną rzecz czy aktywność. Tyle rozważań pochorobowych. Jutro myślę, że wrócimy do takiego normalnego nagrywania bez retrospekcji i może też z większą drożnością nosa. No, temat się zostawiam. Dziękuję bardzo za uwagę i witam po przerwie.